Cześć, siemano, ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i witam was na odcineczku z Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa, nasza seria Koledzy zza Miedzy i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy w końcu tura naszej sześćdziesiątce. Dzisiaj zajmiemy się wywozem obornika i przetestujemy sobie naszą sześćdziesiątkę z pługiem. Dzisiaj y, dostaliśmy na testy pług od Lemkana. Zaraz zobaczycie, jak on wygląda, ale zobaczycie w późniejszej części odcinka, jak sobie sześćdziesiątka będzie dawała radę. Jestem ciekawy sam, jak ona będzie sobie tutaj cisnęła, czy będzie wszystko w porządku, czy nie. Wszystko tak naprawdę się okaże. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Na początku załadujemy sobie rozrzutniczek i pojedziemy sobie wywieźć oczywiście oborniczek na pole. Właśnie obok gospodarstwa. Tam jeden rozrzutniczek mam już tak naprawdę rozrzucony. Tutaj mogę sobie troszeczkę mikrofon ściszyć, bo może być za głośno. Jeden rozrzutniczek już mam rozrzucony, ta więc no, siadamy do trzydziestki, zapomniałem sobie jeszcze F O poustawiać. Ale zaraz sobie to wszystko poustawiam. Jak widzicie, inny obciążnik z tyłu się znajduje. Ale z tamtym niestety już nosiło sześćdziesiąteczkę. Jak widzicie, sześćdziesiąteczka wróciła do żywych, ma tura. Ta więc bardzo fajnie, że tego tura udało się ogarnąć. Podziękowania oczywiście dla Kacpra, który właśnie tutaj fajnie sobie z sześćdziesiątką podziałał. Jeszcze troszeczkę sześćdziesiątka będzie dopracowana bardziej, bo trzeba zrobić, żeby świeciły światełka z przodu, bo jak widzicie, światła mamy teraz masę, ale jeszcze one nie działają, trzeba będzie ich tutaj ładnie elegancko ogarnąć. No i jeszcze trzeba będzie pobawić się z tymi błotnikami, bo jak widzicie, błotniki znikają, a mm, błotniki znikają, a całe te mocowania zostają, tam więc tych mocowań też trzeba będzie się pozbyć, żeby tego nie było i wtedy sześćdziesiątka będzie naprawdę już elegancko sobie nam działała. Myślałem też już, żeby sobie zainwestować w ładowarkę, ale stwierdziłem, że jeszcze, jeszcze na to przyjdzie czas, żeby sobie ładowarkę jakąś zainwestować na razie. I jak mamy tura, to trzeba go użyć, tak naprawdę trzeba było ino założyć tutaj przystawkę, jest wszystko w porządku. Widzicie, troszeczkę inaczej naklejki są zrobione. Czekajcie, może muzyczkę trochę przyciszymy. Teraz sześćdziesiątka oczywiście dźwięki ma troszeczkę ciszej, tak więc teraz powinno być ogólnie lepiej. Nawet sobie ich możemy troszeczkę podgłosić, bo tu fajnie udało się już to właśnie porobić, żeby sześćdziesiątka nie, nie była tak głośna. Tak więc ino teraz możemy sobie na spokojnie tutaj to ogarniać, bo jest przyciszona, tak więc bardzo fajnie, że nie trzeba teraz nie wiadomo jak przyciszać, żeby było ją dobrze słychać, tylko że na spokojnie możemy się tymi dźwiękami tu już nie przejmować, że będzie wszystko, że będzie za głośno. Tak więc bardzo fajnie. Załadujemy jeden, jeden rozrzutniczek, rozrzucimy sobie jeden rozrzutniczek, no i sześćdziesiątkę podepniemy pod właśnie yy, pług i pojedziemy sobie zaorać po kukurydzy. Jak widzicie, jest dosyć późno w nocy, bo nagrywam sobie to po drugiej w nocy. Nie miałem jakoś weny, żeby się do tego zabrać, no ale chcę sobie ten odcinek nagrać, bo chłopaki też będą rano sobie nagrywali odcinek już z zimowy. Nie wiem, czy uda mi się wstać tak wcześnie, żeby nagrać z nimi. Zobaczymy, może się uda, to wtedy też bym z nimi sobie, mój Jezus, ten odcineczek właśnie z zimy nagrał, z tych zimowych sprzedaży. No i na wiosnę postaram się, żeby jakieś pastwisko już tutaj się pojawiło, coś tam już mam znalezionego. Będę musiał jeszcze sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało ino tutaj na gospodarstwie. Sobie to przetestuję, to wtedy się dowiemy co, gdzie, jak, po co, na co. Co będziemy robić z tym pastwiskiem i, i tyle. Możecie też podsyłać mi na fanpage'a, czy gdzieś jakieś pastwiska jak macie, czy jakieś inne pomysły. Tutaj właśnie na, na oborę, czy na coś innego. Możliwe, że w dzisiejszym odcinku sobie świedzamy. Może zamiast do przodu, to do tyłu mi tutaj czasami się odbija, ale dobra. Eee, zaraz może jeszcze sprzedamy sobie świnki, bo mówiliście, że tysiąc dwieście mam za świnie i że są one do sprzedania, tak więc no, trzeba sprzedać. Jak, jak będzie można, to jak najbardziej y, trzeba sobie to ogarnąć. Dosyć fajnie ten odcinek dzisiaj powinien też wyjść. Nie miałem jakoś weny, ale jakoś jak wlazłem sobie do farminga, zacząłem sobie tutaj fajnie szykować, to aż zachciało mi się grać normalnie. Tak więc sobie ino to ogarniemy, żeby robotkę sobie tutaj zrobić. I gitara siema. Dobra, ostatnia łyżka i ostatnia łyżka została załadowana. Tak więc bardzo fajnie. Tura oczywiście sobie odepniemy, jak będziemy sobie jechać łorać, bo nam nie będzie potrzebny. Pójdźmy sobie do chliwa i zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Mówię, tutaj świnia powchodziła aż w te. Dobra, wejdźmy sobie w zwierzątka. I po tysiąc dwieście świnki są. Jakieś pięć świnek jest po tysiąc dwieście. Mm. Mógłbym jeszcze ich podtrzymać niby trochę, żeby się rozmnożyły, ale już sobie ich weźmiemy. Weźmiemy i tak, i tak sprzedamy. Tak więc lecimy ino tutaj. I te świnki możemy sobie już posprzedawać. Wybieramy pięć sztuk sobie opchniemy. Zawsze tam jakieś dodatkowe pieniądze nam się tutaj e, zrobią. Możemy sobie oczywiście też kupić. Kupmy sobie, nie wiem, piątkę kupić, hmm, czy tamte rozmnożyć. Kupmy sobie trzy świnie. Młode świnki sobie kupimy trzy. Jak widzicie, troszkę pieniędzy na naszym koncie przybyło. To więc bardzo fajnie. Hmm. Tak więc też fajowo, bo tutaj też jak się te świnki rozwiną, to też będzie fajnie. Tutaj zero na razie yy, wszystkiego, ale to wszystko swoim czasem się rozwinie. Zobaczymy. Ładne, że pieniążki jakieś z tego mamy zarobione. Oczywiście z mleka też jakieś pieniążki się tam zarabiają, jakby nie było.
Nie wiem, czy ta sześćdziesiątka na terenie za cicho jest, to więc jeszcze będę musiał napisać do Kacpra może troszeczkę, żeby ją podgłośnić bardziej, żeby ona troszeczkę głośniejsza była. A zobaczymy, jak będziemy sobie orać, wtedy zobaczymy, jak ona będzie sobie tutaj brzdękoliła. Hmm, bodajże z tej strony mam tylko raz objechane. Tak więc ino tutaj wjeżdżamy. Myślałem, żeby może sześćdziesiątką sobie porzucać, ale mówię tam, sześćdziesiątką sobie poramy, protestujemy sobie ją, a M F-em sobie porzucamy i też będzie, będzie dobrze. Myślałem, żeby tu sobie z Gruberem jeszcze dzisiaj wjechać, ale mówię, zróbmy sobie rozrzucanie obornika i tam oreczkę sobie zrobimy i też fajny odcineczek nam tutaj powstanie. Będę musiał jeszcze tą kamerkę troszkę ogarnąć, bo za bardzo tu, jak widzicie, prześwietlony trochę jestem, nie wiem czemu to tak się dzieje, mm, że aż tak mnie prześwietla na tej kamerce, ale ważne, że jest wszystko płynnie, wszystko jest w porządku, to więc to najważniejsze, to jeszcze belki moje jest niepozbierane. Mm, tego miałem ogólnie zrobić to zbieranie bel tutaj na tym polu, ale stwierdziłem, że już ciul pozbieram sobie na live, bo dzisiaj jak to oglądacie, to w, tak naprawdę jak to oglądacie, to wczoraj był live'ik na kanale, na którym sobie tro-, tutaj troszeczkę też podziałałem na tej seryjce, bo sobie zwałowałem jedno pole, no i tutaj te beleczki sobie również pozbierałem, tak więc też fajnie. Ogólnie nie wiem, czy mijaka nie robię, tak szczerze powiedziawszy, ale zaraz się dowiemy, czy będzie git, czy nie. Moglibyśmy nawet na G P S-ku sobie to jeździć, bo sobie wcześniej, jak rozrzucałem, to na G P S-ku sobie tutaj fajnie, fajnie jeździłem. Dobra, tutaj poprawimy tego ino ten przejazd, żeby był ładnie zrobiony i może pojedziemy sobie na tym G P S-ie, ale ten rozrzutnik raczej nam powinien wystarczyć, bo zobaczcie, ile mam, ile miałem rozrzucone już bez, czy ile miałem rozrzucone na tym jednym rozrzutniku tak naprawdę. Więc zobaczymy. Teraz G P S-a włączymy, F O V sobie też lepszego ustawimy, żeby tu lepiej było wszystko widać. A naprawdę bardzo fajne pieniążki na naszym koncie się pojawiły. A co do, bo nie dokończyłem co z naklejkami w sześćdziesiątce. Były tak naprawdę, no miałem, nie miałem takich nalepek w sześćdziesiątce, ale no Kacper tutaj podziałał sobie, że na tych nalepkach to zrobił. I to już niech tak będzie, że na, że na tych nalepeczkach sobie będzie. Poza tym tam nic się nie, nie zmieniło tak naprawdę. Że tutaj coś G P S-a sobie źle, źle wjechałem. Cino sobie tutaj dojadziem. Oj, powinno być wszystko w porządku. Możemy sobie na mapkę zobaczyć, jak to się tutaj robi. Ale że nawożenie jest, a więc bardzo fajnie. To będziemy mieli zrobione. Tak więc też gitara siema, że to pole będzie rozrzucone jeszcze w tamtą i z powrotem i zostanie nam chyba malutki przejazd. To więc ciekawe, czy nie starczy, czy nie starczy. Jak nawet nie starczy sobie, to i tak ogarniemy później. Taki dwudziestoparominutowy odcineczek, bo też trzeba iść spać, jakby nie było. Patrzcie, tutaj będzie mijak, czy nie? Niby nie, niby się nie robi mijak, ale Poprawić chyba i tak trzeba będzie, ale to tam się ogarnie na spokojnie później, bo tu w jednym miejscu tylko jakby miniaczek sobie się, się zrobił. Dzisiaj też bez Tobiego sobie gram, ale już nie chciało mi się tego wszystkiego ustawić od nowa. Mówię, na szybkości taki odcineczek sobie pierdykniemy, zobaczymy, jak sześćdziesiątka sobie dawa, dawać będzie radę, ale naprawdę bardzo fajnie to idzie. Tutaj rozrzucanie oborniczka też bardzo fajnie, sprawnie idzie. Tak więc też w porządku. I co tu więcej? Wracamy sobie pomału do nagrywania już. U siebie już jestem, tak więc trzeba tutaj lecieć z nową serią, którą niedługo będziemy zaczynali. Możliwe, że w tym tygodniu jakiś odcinek się pojawi. E, sobie może coś nagramy. Zamiast rafta oczywiście. E, to więc musicie poczekać, a na pewno coś się ukaże tutaj. Mm. Poza tym, czy jakaś inna seria będzie? Możliwe, że będzie powrót jednej tej seryjki, ale zobaczymy. To z czasem jak to będzie wyglądało, też będę musiał później napisać tutaj do chłopaków, że w Obolach nie ma odcinka na dzisiaj tak naprawdę. Tak więc może uda nam się nagrać akurat ten pierwszy odcinek z tej gierki, którą mieliśmy zaczynać, żeby też to fajnie nam poszło. Myślałem, że tu będzie ten, ale tutaj jednak, wiecie, przeciąłem się teraz, to nie robię aż tak, robię nakład tak zwany. A też tak czy siak jest dobrze. trzydzieści siedem procent w rozrzutniku. Na pewno, na pewno jeszcze będziemy musieli troszkę tutaj sobie dowieść tego, ale to tam na spokojnie już poza odcinkiem najwyżej sobie to dorzucę, żeby było też skończone już, żeby chłopaki mogli sobie na spokojnie przewinąć. Też jakąś dużą warstwę tutaj nie daję tego obornika. Nie wiem, czy w ogóle jest gniecenie tu włączone, ale chyba jest wyłączone ogólnie, bo widzicie, że nie ugniata mi się w ogóle ściernisko. Tak więc ciekawie, ciekawie. Ale tak czy siak jest, jest w porządku. Jak widzicie, jakieś chwasty też tutaj e, wy, wyskoczyły, ale no trzeba będzie opryskać sobie e, na wiosnę. Trzeba będzie tutaj ładnie sobie uprawić mm, i później to sobie opryskać na chwaściory, żeby te chwasty już sobie tutaj nie rosły, żeby w zbożu tutaj nie było ich. Co, na razie mam jedno, jedno pole zboża zasiane i jedno rzepaku. Gdzie będzie teraz kukurydza? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Nie mam pojęcia, gdzie mogła być teraz kukurydzka. Na trzydzieści jeden za duże, tutaj też za duże. Może dokupimy jakieś pole jedno. Zobaczymy. Trzeba będzie tutaj coś popatrzeć. Dobra, pojedziemy w drugą stronę, to sobie może coś wynajdziemy tutaj fajnego. Jakieś fajne pole. Zaraz zobaczymy.
Dobra, na razie to bez kierownicy sobie nawrócimy. E, zaraz coś może poszukamy. Jakieś za małe pieniądze, może coś jeszcze się tutaj jakieś pole dokupi. Żeby też już coś było. I pokaż mi, co tutaj jest. Ja sobie dokupiłem czternastkę. A czy coś jeszcze takiego małego jest, żeby gdzieś tutaj kukurydzkę umsznąć? No tutaj już jednak te ceny troszeczkę sporawe są tych pól. Naprawdę. Tutaj trzydzieści tysięcy za to. I tutaj na razie byśmy, jakbym tą mąkę tutaj kupił, to bym mógł sobie tutaj to pole, tą mąkę przerobić na normalne pole już. No i tutaj to, to pastwisko całe. Ale no może być ciężko. Nie wiem co z dwójką jest. Chłopaki będą kupować dwójkę czy nie. Bo to też fajna cena naprawdę za to pole jest. Tutaj najtańsze pole jakie kupiłem to dwadzieścia trzy, dwadzieścia, za dwadzieścia trzy tysiące. Tutaj jednak już te pola obok są troszeczkę droższe. No i tutaj też już dwadzieścia, chociaż te dwadzieścia trzy nie jest aż takie drogie, ty. Może w tamtą stronę mapy coś jeszcze by poszedł? No co będzie pomyśleć na ten dwadzieścia trzy, żeby sobie zakupić, zobaczymy. Czy starczy nam pieniążków, czy nie. Wiem, że na pewno nie starczy mi rozrzut obornika do końca pola. Chociaż jak na złość braknęło kawałek. Jak na złość kawałek braknęło, ale jak to jest, jak to wygląda na mapie? Na mapie wygląda, jakby było całe nawiezione pole, tak więc chyba będzie w, chyba będzie w porządku. Fajnie, bo piętnaście minut odcinka i jedziemy sobie testować sześćdziesiątkę z pługiem. Zobaczymy, jak sobie będzie radziła. Mógłbym to orać, ale pojedziemy sobie na kukurydzę, tam sobie to pooramy, zobaczymy, jak tam będzie sobie sześćdziesiątka i dawała radę. Ten pałac załączony miałem, ale to nic. Tak więc ino wjeżdżamy na podwóreczko. Postawmy sobie tutaj masejka. Jeszcze poza odcinkiem będę musiał sobie tutaj popatrzeć, jak tutaj z jedzeniem u krów. Chłopaki dużo nie będą przewijali, ale i tak trzeba będzie tutaj wszystko ogarnąć oczywiście. To troszkę zacięło, ale dobra. Tutaj możemy sobie tura w sumie odstawić. Pyk. I no, odczepić można. Niech sobie stoi. I gitara. O chłopie, teraz sześćdziesiątka dopiero wjechała na takie obroty, że szok. Normalnie. Ejcie, tutaj pług stoi i czeka, zobaczymy, jak to będzie tutaj szło. Jednak może w sześćdziesiątce dźwięki będą w porządku. Hm. Dobra, odczepiamy.
Oczywiście nasz obciążniczek. No zobaczymy, będzie full tutaj jechała prędkością. Ciekawe, jak to będzie szło. Dobra, stój. Podczepiamy to, podczepiamy przewody. O mój Jezus. Zatrzęsło całą sześćdziesiątką masz. No ale będzie ciekawie naprawdę, jak taką na głośno tutaj pocisnęła teraz, to aż normalnie trzeba przyciszyć, bo czy tutaj pan spokój. Zobaczymy. Jak się wkręcę, to ino rósł. Uciekaj, piesek. No jak się wkręci, to daje czadu ostro. O, idzie malina. No ale jak to w sześćdziesiątce, dzwonnice muszą być słyszalne. <laughs> No szkoda, że te, te lampy jeszcze nie działają, ale no niestety. I rura. Panie kochane, ale to idzie. No w sumie jednak w sześćdziesiątce w realu, w życiu realnym też jest tak głośno, jak, jak dzwonnice tutaj wiadą na pełnym gazie. To też nie jest zbyt ciekawie. Ale fajnie, bo jak na wolnych obrotkach sobie jedziesz, to wiadomo, że jest ciszej. A jednak jak już się da powera pełen, pełne obroty, to jednak też nie ma aż tak kolorowo, bo jest głośno dosyć. Jestem ciekawy, jak to na odcinku w ogóle będzie słychać, ale powinno być chyba też w porządku, bo nie wchodzi aż to tak aż bardzo daleko. To więc powinno być gicio. Tutaj u chłopaków robota na razie w miejscu stoi. No zobaczymy, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie tutaj szło. Tutaj też pola mam fajnie już właśnie zatalerzowane. Tam też ino na zimę może być tak zrobione i też będzie wszystko w porządku. Dobra, bo dojechaliśmy do naszego pola. Troszkę, troszkę ucichło. Możemy sobie obkręcić płużek, bo zaczniemy sobie od tej strony orać, zobaczymy, jak to będzie szło. Troszkę pod górkę jest, zobaczymy, napęd przetestujemy. Teraz zobaczymy, czy nada radę, czy nie. Dobra. To naprawdę fajnie idzie, nie? No dużo może nie oro, ale i tak naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. sześćdziesiątka jak najbardziej na plus tutaj, nie?
Obroty są. Robota idzie. Czego chcieć więcej, panie? Pod górę? Bo jednak napęd daje dużo, nie? Zobacz, to pod górę. Jak wściekła normalnie. O to chodzi, panie, kochany. I no tutaj daszek do góry. Nie wiem, szybkę czy otwierać, czy lepiej nie. Żeby nie wybić. No ciężko, no ale idzie, nie? Jakby nie było. Ciężko jest, ale daje sobie radę. Tak więc spoko. Naprawdę fajnie, fajnie. Trzeba będzie chyba ogólnie Maseja sprzedać, nie? <laughs> Możliwe, że teraz jak będziemy zmieniać traktor, to Maseja będziemy zmieniać. sześćdziesiątkę zostawim, a Maseja będziemy zmieniać na coś innego. Bo sześćdziesiątka teraz odpicowana jest tak, że idź pan w, idź pan w ciul, nie? Będzie taką robotę robiła sześćdziesiątka, że coś pięknego. Jestem ciekawy, jak z przyczepą jeszcze będzie szła. Bo na pewno sobie w zimę, na zimowym odcinku przed sześćdziesiątkę przetestujemy, jak będzie sobie z jedną chociaż przyczepką radziła. Jak będziemy sobie na skup gdzieś jechać. Więc ciekawe. Ale naprawdę możecie zostawić łapeczkę w górę dla, się, dla sześćdziesiąteczki. Oczywiście jak ktoś chce też z taką sześćdziesiąteczką sobie powiedzieć, to zapraszam yy, do pobierania na L S Worldzie. Możecie ją znaleźć, bo też dużo pytań jest o sześćdziesiątkę i tak dalej, to więc na L S Worldzie sześćdziesiąteczkę sobie znajdziecie. Może nie aż tak podpisowane, bo jednak tutaj troszeczkę jest pozmieniane. Mam naprawione biegi, mam naprawione, mam zrobionego tura. Konie też są naprawione tak, jak powinny być. Czyli te siedemdziesiąt dwa konie ta sześćdziesiątka posiada, to więc też jest spoczko wynik. Mm, więc tutaj pozdrawiam wszystkich, którzy przyczynili się właśnie do naprawy tej oto sześćdziesiąteczki, żeby ona sobie tutaj fajnie dawała radę. Naprawdę jest bella. Może nie ma jakoś najwidniej, ale już już późna godzinka. Czekajcie, aż normalnie wezmę sobie zabrudzenie usunę, żeby tu fajniej, fajniej było to widać. Po prostu. Bo zobaczcie, jak te koła nawet fajnie wyglądają. Jeszcze te mocowania jak się usunie, to już w ogóle będzie, będzie bardzo, bardzo fajnie. No ale idzie malina. Zobaczcie, z górki to dziewiątka nawet leci sobie. No, no ale orka jest piękna, nie? Orka teraz tym traktorem to jest coś wspaniałego normalnie. Ja pierdzielę, szok. O, chyba w kamień. Chyba w kamień przydupcyłem.
Dawaj. Jednak powinno by na trójce sobie tutaj ładnie działać, ale jednak tutaj jedynka to taki bieg w farmingu, na którym sobie tutaj z pługiem będzie jeździła sześćdziesiąt. Jestem ciekawy, jakby z czwórką szła, pługiem nieobrotowym, ale fajnie, że też można sobie tą obrotówkę przetestować. Ważne, że obracanie działa elegancko. Obracamy i lecimy dalej. Sobie z orką, zobaczcie, przejechaliśmy sobie ładnie i nawet równo udało się wyorać to wszystko. Też, yy, to jest bardzo fajnie. Dobra. Cyk, fuch. Opuszczamy i rura do góry. Z powrotem. Nie no, naprawdę coś pięknego, nie? Jakby sąsiady zobaczyli, to by normalnie zazdrościli aż. Czy tak sobie fajnie tutaj daje radę. Jednak halogena jeszcze troszkę z tyłu brakuje, żeby był. Dawaj, rura. Ale jak na to, że jednak po kukurydzy i pod górę, to i tak jestem naprawdę zadowolony z tej sześćdziesiątki, nie? Że tak sobie fajnie daje tej radę. Też obciążniki są założone, wszystko jest, to nie podnosi nie wiadomo jak te sześćdziesiątki, jeszcze y, cały oczywiście y, osprzęt do tura jakby jest, tak więc też y, zawsze troszkę to też waży, to aż tak nie nosi sześćdziesiąteczki. Turbo działa, wszystko w porządku. Ciekawe jakby z normalnym tej pługiem, czy nie obrotowym. Ciekawe. No się tak fajnie przeciął, ale mijaczek jest, więc muszę troszkę jakby zjechać. Nie wiem, czy mi to wy-, weźmie, czy nie weźmie. Ale wzięło, to najważniejsze, dobra. Dawaj, rura. I co, zawrócimy sobie, zjedziemy sobie w dół i będziemy chyba odcineczek dzisiejszy kończyli. Bo już tak jest pół do trzeciej, zanim to ja jeszcze wyrenderuję. Zacznę wrzucać, jeszcze muszę tutaj przygotować sobie wszystko i chłopakom save'ika właśnie wysłać. No to też troszeczkę czasu minie. Ale to się ogarnie wszystko, na spokojnie.
Bardzo taka robotka zrobiona fajna dzisiaj. Obornik rozrzucony. To będzie zaorane. I baja. Ładna sześćdziesiątka sobie tutaj fajnie daje z tym pługiem radę. No a co, nie będziemy raczej tego pługa kupowali, bo to nie ma sensu. Będę sobie masajem na pewno orał, ale chciałem sobie tak po prostu sześćdziesiątkę dzisiaj przetestować z tym pługiem, bo byłem naprawdę ciekawy, jak ona sobie tutaj dawała radę. Mówię, dzisiaj cały odcinek masajem nie będę robił, to sześćdziesiątką chociaż sobie troszeczkę podziałamy z pługiem, sprawdzimy, jak sobie będzie szła. No jak widzicie, fajnie. Fajnie idzie, nie? To jeszcze, żeby na tę dwójkę capuję. Tutaj na jedynce cały czas szła, to też by było spoko. No zobacz, to prawie dyszkę. Nawet dyszkę leci na godzinę. Zobaczcie. Idzie malina firmowe paliwo normalnie, nie? Pięknie. No i to mi się podoba. Teraz sześćdziesiątka jest zrobiona tak jak trzeba. No tutaj to mioka ino trzeba wyorać fajnie, żeby o, ale ładno, że jakoś ten pług w miarę to bierze. No to będzie w miarę prosto jakoś tam wyło-, wyorane. No to poza biro to gitara siema. Dobra, co myślę w tym odcineczku to będzie na tyle. Jak się podobało oczywiście, a naprawdę, ale to fajnie wygląda ten zestawik, nie? Zobaczcie sami, ja pierdzielę. Piękny klimacik normalnie, nie? Oczywiście jak się odcinek podobał, zostawcie łapę w górę, czekajcie na kolejne odcinki. Możecie napisać, co sądzicie o sześćdziesiątce po przeróbkach, czy wszystko już jest w porządku. No i co, tak mówię, jak się podobało, łapki w górę, czekajcie na kolejne odcineczki, do następnego odcinka, na razie trzymajcie się, cześć.